Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. A my właśnie żeśmy z Magdaleną odebrali poród u naszego Jareczka. Urodził się byczek BB i dajemy pójło. O, Jareczek, napij się, nie bój się. O, cię napij. Akurat przyszliśmy na wieczorny obrządek. Zaczęło tutaj kopytko wystawać. Poczekaliśmy chwilę. Pomogliśmy jej. I jak widać, cielaczek jest. To akurat jest w boksie po mówce. Mówka przeszła do tego boksu, który jest na dworzu. No i musimy tu wybrać obornik. Jareczek też urodził 2 tygodnie przed terminem. Uff. Ale żeśmy się zmachali. Kawał tego byczka jest. Powiem wam szczerze. Tak, Sofia też tutaj pomagała, dopingowała, żeby byczek wyszedł. Ale najważniejsze, że jest tutaj szczęśliwie. Dobrze, jeszcze pójło jedno mieliśmy. To też ona troszeczkę się wzmocni. Można powiedzieć, że mamy pierwszy jesienny poród u nas w gospodarstwie. No i teraz tak co 2-3 tygodnie będziemy mieli kilka tych porodów jeszcze. A może doleję jej wody jeszcze do tego, co zostanie, to sobie jeszcze wypiję. Magdalena mnie tu poprawiła. W grudniu będziemy mieli 3 porody, to ja coś pokręciłem w takim razie. Zapomniałem, że Betty powtarzała, bo Betty miałaby mieć w tym samym dniu tak naprawdę co Jareczek, ale jak się okazało tutaj Betty po prostu no, nie była cielna, bo jedna krowa u nas poroniła pod wiatą, nie wiedzieliśmy która, później jak było badanie, to wyszło, że właśnie ona nie jest cielna i to właśnie też padło na nią. Uff. Ona jeszcze go wylizuje, chyba nie będzie chciała tego do końca wypić, chyba jej to w kastrę może wleję. Niech se u niej stoi. I będę się na razie usuwał od niej, żeby się nie stresowała. Żeśmy pójło wstawili. Ja zaraz jeszcze tam jej wrzucę z tyłu troszeczkę suchego. Mimo wszystko, żeby po prostu no miała. Nie chcę jej też zaraz stresować. Buraczki na jutro żeśmy zalali, żeby po prostu jutro no troszeczkę dostała, że tak powiem, powera. Trochę okrasimy z samego rana zbożem. No i tyle. I zobaczymy, jak rano cielaczek po prostu wyjdzie. Najważniejsze, że poród przebiegł szybko i bardzo dobrze. Najważniejsze, dobrze z Magdaleną żeśmy byli, chwilę żeśmy poczekali, cyk pyk, wyciągnięte i jest elegancko. Także lecimy, może jeszcze pokażę wam podwiatę, żeby ona tu się nie stresowała.
Jesteśmy pod wiatą, troszeczkę ciemno. Pod wiatą oczywiście stoi Bessie, stoi Betty, stoi Sky, stoi Olunia. I tutaj jest limuzynka. Limuzynka właśnie była w tym boksie na dworzu pojedynczym, ale jak żeśmy byczka zabrali, to żeśmy ją tutaj po prostu przygonili. No i jest jeszcze Everest. No i tak się zastanawiałem, czy jeszcze nie wziąć tutaj Sherry. Ale to się po prostu wyjdzie wszystko w praniu. Na pewno do tego boksu, co jest na dworze, będziemy wrzucać... Tak, Olunia, ty to tutaj jesteś gwiazda. Jeszcze będziemy wrzucać tam dwie jałóweczki, tak żeby one sobie po prostu razem stały. Dzisiaj taki vlog trochę nie do końca planowany, bo nie wiedziałem, kiedy będzie, że tak powiem, wycielenie. Ale chciałem przekazać informację, bo też tam na Instagramie co niektórzy dopytywali, czy będą jakieś porody, kiedy coś będzie, co się będzie działo, także staramy się tutaj te informacje w miarę możliwości jakoś Wam szybko przekazywać. Także co, widzimy się w kolejnym vlogu. Akurat będzie kolejny vlog planowany z końcówki siewów, bo już część mamy też pozasiewane. Zostało tam nam jeszcze 4 działki zrobić, posiać i na jesień tak naprawdę będzie finito, zostanie tylko później zaorać poplon. Także widzimy się w kolejnym vlogu. Oczywiście zapraszam Was na naszego Instagrama. Trzymajcie się i do usłyszenia.